Ech, dobra, zaraz to wykuję. Co tam, koteczku? Nie mogę się z wami pobawić. Muszę wyczuć, wykuć miecz dla koleżanki Steve'a. Hmm. Osadniku, co ty tu robisz? Hmm. Mhm. Mówisz, że złosadnicy zaatakowali twoją osadę? Mhm. No to bardzo niedobrze. Szybko. Hmm. Aha. O nie! Muszę obudzić Steve'a. Aha. O. Do nich nie mam wyczucia tak jak do wiedźmy. Aha. To jest chyba ich dowódca, bo ma sztandar z wielką twarzą złosadników. O, gdzieś sobie poszedł, no tak. Aha. E. Dowodzi nimi. A tu jest kolejny. Strzela. No nie no. Zaatakował osadnika. Nie. Nie. No i co, wykułeś dla mnie ten miecz, złotku? Nie, mamy ważniejsze sprawy, Alex. Steve, obudź się, Steve! Ugh, co jest? Złosadnicy atakują osadę. O nie! Dobrze, że śpię z kilofem. Właśnie, ja tak samo robię. Raz zasnąłem, no i potem nie mogłem go złapać. No i... Dobra, rozumiem, rozumiem. Muszę się przygotować. Jak? Dobra, nie zakładam już zbroi. Nie mogę. Steve, uważaj na siebie. Dobrze, Alex. Złotku, chcesz walczyć? <laughs> Może nie. Nie mam do nich wyczucia. No to zostań z Alex. Osadniku dziecko, ukryj się. Aha! Co tam mówisz? O, nie wygrocie. O, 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 u. Bez generała nie pokonają nas. Aha. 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 Widzę, że walka jeden na jeden.
Spokojnie, przegrasz. Albo i wygrasz. O. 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 Dziękuję, golemie, że przybyłeś. Osada uratowana. Osadnicy, możecie wychodzić z domu. A teraz idę spać. Ech, mogę wykuć już ten miecz dla nich.
Koteczku, następny atak poprowadzimy my, ale w nocy.